Hej, witam Was i zapraszam na następną i zapraszam Was na transmisję na żywo. Teraz transmisja na żywo, czyli przedstawiam Wam kolejną parę figurek. No i tak już mamy wrzesień. Ja w zasadzie gdzieś o około 3 odcinki jestem do tyłu, ale zaczyna się robić powoli coraz krótszy dzień. Dzisiaj w zasadzie jest chmurno i deszczowo. No ale nagrywam kolejny odcinek, kolejną rzecz, no i coraz częściej będę stosować światło sztuczne, czyli lampy, no bo o tej godzinie będzie już niedługo, za parę miesięcy ciemno. No chyba już nawet w listopadzie, no to nie, no parę, no to można tak powiedzieć. No to co, tutaj mamy tym razem torsy, które występują w trzech figurkach w jednej serii, tak zwane Holidays Avant, czyli wakacje i awanty. Czyli tam, że na przykład, jeżeli dobrze pamiętacie zestawy chińskiego roku, no to to są właśnie tam awans, ale też są i zestawy jako takie wakacje. Jakiś tam domek była, bo też już dokładnie nie pamiętam. Nie posilę się teraz piknikiem, bo sobie tego nie przygotowałam, ale to nie szkodzi. Tutaj mamy taki tors jasno-szary, sweterek taki zapinany. Mamy nadruk z przodu i mamy nadruk z tyłu. Ja oczywiście przy tych swoich figurkach powiem się, że to są po prostu nadruki na jakichś koszulkach, ubrankach i nawiązujące tam do jakiejś serii. Tu w zasadzie ten tors, można powiedzieć, że jest torsem neutralnym, torsem, który można sobie wykorzystać w zasadzie w każdej serii. Chyba podobnie do tego torsu, który dziś widziałem chyba w Spider-Manie na przykład, albo też w Harrym Potterze, którym z tyłu. Tam jakieś tak podobne takie te torsy. Dokładnie tego nie sprawdzałem, ale tak to właśnie się prezentuje. No i tradycyjnie główki neutralne, włosy właśnie brązowe, reddish brown. Główki oczywiście przypomnę, że wykorzystuję takie same, bo są one neutralne i najbardziej mi one przypadły do gustu. Tak samo można powiedzieć i o włosach.
No i co i dalej będę sobie oczywiście tu zastanawiał się nad swoimi figurkami. Myślał, no a na przykład czy dalej będę rozkręcać, czy nie, tego nie wiem. W tamtym roku mówiłem, że już skończę, a okazało się, że udało mi się dobyć ze 100 figurek do tej pory. Ładnie, jestem miło zaskoczony, pozytywnie zaskoczony, że tak ładnie mi się rozkręciło. No teraz tylko marzę o tym, aby móc wam dokładnie pokazać wszystkie figurki, jakie mam. Może trafi się jakaś nisza widzów, którzy w końcu bardziej się tym zainteresują i będą mogli sobie korzystać z moich pomysłów, albo wymyślić coś samemu, coś podobnego. Zapraszam do wspólnej zabawy, do tej takiej zabawy najprostszej. Taka najprostsza zabawa figurkami, przypomnę, polegająca, że zaczynam od torsów, a kończę właśnie na skonstruowanej całej figurce. Na tym polega cała ta moja zabawa. No, ja tak tu nawijam, nawijam, czas sobie leci. Powoli podziękuję za dzisiejsze obejrzenie odcinka dzisiejszego. Zapraszam częściej, zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji. No i zobaczymy, jak dalej będzie wyglądała sytuacja z tą moją kolekcją, jak to wszystko się rozwinie i do ilu końców w rzeczywistości dojdę. Tego nawet sam nie wiem. Tak obserwując to jeszcze może bym do 900 dobił, ale nie. No nic, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.